Ratunku! O matko boska!
Kazik! Co się tobie stało?
Pomocy!
O, matko jedyna! Kazik! Co ci się stało?
Pomocy!
Już! Już! Uratowałam cię!
Boże, Boże jedyny!
Kazik! Co tobie się stało?
Boże, mnie wiesz co, przetrzasnęło mnie, człowieku!
Cały jesteś? Cały! Co ty? Co ma Naprawdę!
Przetrzasnęło mnie, spadło to! Spadło, spadło, rozumiesz?
O Boże!
Spadło to!
Kazik! Masz buta!
Boże, o Boże, mój gumowiec do roboty!
Gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś akurat?
Boże, Boże, Boże!
Patrz! Paczkę ci przyniosłam, kurier ci paczkę przyniósł.
Co to jest? A no, no, poczekaj, polisę, poczekaj, polisę kupiłem.
Co to ci przyszło takie? Polisę kupiłeś?
Polisę, o Jezu, co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
O matko.
Co, gdzie? Co?
Ej, jakiś woreczek ładny dostałeś od Mikołaja. Polisę, mówisz, kupiłeś?
Co?
Co ty kupiłeś?
Co? Co to jest?
Pokaż.
Co to jest? Gdzie kota w worku kupiłem? Co to jest? Co to jest w ogóle? Gdzie to jest?
Gdzie ta twoja polisa, ja się pytam.
Poczekaj, jest wszystko, patrz.
A, jest polisa.
Mam idealnie na serwisie pełen pakiet.
Jest. A.
Co, przez internet wziąłem?
O.
A co?
Ile?
Przez internet tyle pieniążków.
570 zł OC Autokasko Assistance?
A jak? Stać mnie na to! A co?
Nie, coś musi być nie tak. Jeszcze kota w gratisie dali.
O, kota dali w gratisie, patrz, kotek, o.
Poczekaj. Wszystko by się zgadzało.
O.
Ubezpieczenie na 50 tysięcy, wariant serwisowy.
No. Matko, nic nie ma jeszcze?
Ej, Kazik, coś tu jest nie tak.
Co? To jest nie tak oj.
Ty tu masz, piszę tak. Przy ustaleniu odszkodowania ma zastosowanie amortyzacja części.
No.
Amortyzacja, czy amortyzacja. I czekaj, i jest franszyza redukcyjna.
Co to jest? Co to jest?
Redukcyjna w wysokości 15%. Nie wiem, co to znaczy.
Żartujesz chyba. Co to jest?
Jakaś redukcja o 15%. Nie wiem, nie wiem. Ale wiesz co, ale holowanie masz. Asystans w gratisie dostałeś. Ale holowanie to masz tylko do 105...
No to.
Co?
Od awarii.
Do 150 kilometrów po wypadku.
A to nie od awarii?
Jak awaryja będzie, to nic nie będzie działać.
Dlaczego nie będzie działać?
Nie będzie działać.
No to co? To muszę do agenta z Naruszewa iść z tym.
I nie wiem, słuchaj, czy ty dasz radę to odkręcić, bo to polisa przez internet kupiona, słuchaj, ty już podpisałeś, ty już zapłaciłeś.
Ale jak?
Zobacz, no niby dobra polisa, ale co ty?
Gdzie? Boże, ile mnie ten kot kosztował, a worek od nawozów jeszcze więcej. <laughs> Ale jak? To trzeba do agenta z Naruszewa!
Ja się nie piszę.
Poczekaj, worek się do ziemniaków, do nawozów przyda.
Ja bym za tą polisę nawet 2 złote nie zapłaciła. Kazik, opanuj!
Gdzie? Chodź do agenta z Naruszewa, sprawę wyjaśnimy.
Daj spokój! Kazik wykupił polisę przez internet. Nie zwrócił jednak uwagi na wykupienie amortyzacji części, co przy likwidacji szkody będzie dla niego bardzo krzywdzące, ponieważ towarzystwo likwidujące szkodę policzy zużycie tych części nawet przy wariancie serwisowym. Do tej pory pewnie też nie słyszał o takich pojęciach jak franszyzna redukcyjna czy integralna.
Warto zatem skorzystać z porady profesjonalnego doradcy i nie zawsze kierować się ceną. Zapraszamy do współpracy.
Jak to dobrze, że polisę kupioną przez internet można w ciągu 30 dni anulować. Agent z Naruszewa wystawi konkretną polisę, bez żadnych gwiazdek, druczków, kruczków prawnych. A kot w gospodarstwie się chrapie jeszcze cicho, nie krzycz już. Nie, nie krzycz, Rysio, nie krzycz, nie krzycz. O jednego będzie więcej.